Do aktywności fizycznej zachęca P Z U, partner kanału Silver T V.
Oddech, podskoki, kilka przysiadów. Zaprośmy do tego naszych sąsiadów. I ćwiczmy razem i tu, i tam, i tam, i tu. Czuwamy nad tym wraz z P Z U. No dobrze, kochani, to teraz zaczynamy marszem naszą rozgrzewkę i ćwiczenia. Maszerujemy, maszerujemy, śmiało, dawaj, dawaj. Idziemy po zdrowie przecież. Nie muszą być ciężarki, jeśli chcesz, to możesz wziąć oczywiście. Ja dzisiaj sobie odpocznę bez ciężarków, aczkolwiek leżą, czekają na mnie. <laughs> Idziemy dwa kroki do przodu i dwa kroki do tyłu. Oczywiście możemy tanecznym krokiem. A dlaczego nie? Tańcz, tańcz. Raz, dwa. Hop, hop. Jeszcze trochę. Jeszcze trzy. Jeszcze dwa. I ostatni raz. I stop. Mamy to. Maszerujemy jeszcze w miejscu. I zrobimy teraz szeroki krok do przodu. Prawa noga zaczyna. Trzy, dwa, jeden i hop. Raz, dwa. Jeszcze siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni raz maszerujemy w miejscu. I szeroki krok do przodu. Zaczyna lewa noga. Trzy, dwa, jeden, hop. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. I stop. Mamy to. No dobrze, to teraz szeroki krok do tyłu. Idziemy do tyłu. Prawa noga oczywiście zaczyna. Trzy, dwa, jeden, hop. Jeszcze tylko siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. I stop. Mamy to. No to teraz na lewą nogę, bo przecież mamy dwie. To teraz na drugą nogę. Lewa. Trzy, dwa, jeden, hop. Osiem, siedem, sześć, pięć. Czujesz nogi? Czujesz? Ja już czuję. Jeszcze trzy, dwa. Ostatni raz. I stop. Mamy to. Maszerujemy, maszerujemy. A teraz zrobimy dwa kroki i kolano do góry, tak? Dajemy z siebie wszystko oczywiście. Rób w swoim tempie. Pamiętaj, nie patrz na mnie, że ja robię szybciej, a ty nie możesz. Nie denerwuj się, rób to w swoim tempie. Po prostu zrobisz troszeczkę mniej powtórzeń i się nic nie stanie. Najważniejsze, że podniosłaś się i ćwiczysz, czy podniosłeś się i ćwiczysz. Trzy, dwa, jeden, hop. Raz, dwa, kolano do góry. Druga strona. Jeszcze raz. Jeszcze tylko trzy, dwa. Ostatni raz i teraz dwa kolana. Dwa kolana. Raz, dwa. Raz, dwa. Nie zapominaj o oddychaniu. I ostatni raz, dwa kolana i maszerujemy w miejscu. No dobrze, to teraz zrobimy step dutch, step, step out, step out. Czyli dotykamy palcami podłogi i będziemy teraz rozluźniać swoje ramiona. O tak, rozluźnimy zamiast je ćwiczyć do góry i coś to, co tam, będziemy rozluźniać. Ale przygotowywujemy swoje ramiona też. I teraz zrobimy właśnie ręka na zewnątrz i druga na bioderko z drugiej strony i do głowy, do ucha wyprostowana ręka. Trzy, dwa, jeden i osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. I druga ręka, zmiana na zewnątrz dłoń i ciągniemy wyprostowaną rękę. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i dosyć. No to teraz raz jedna do góry, raz druga, bez odkręcania dłoni, dłonie do nogi i lecimy. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni raz.
I dosyć, mamy to. No to teraz będziemy nasze ramiona, rozruszamy nasze ramiona, czyli zrobimy automasaż naszego karku, bo jemu też się coś należy od życia. Tutaj bardzo dużo stresu się zbiera, więc ruszamy do tyłu ramionami. Ale możesz stanąć już w lekkim rozkroku, napiąć mięśnie brzucha, mięśnie pośladków, podwinąć ogonek, czyli bioderka do przodu i do tyłu ramionami kręcimy i osiem, duże koła, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i dosyć, ale to nie koniec, bo teraz do przodu osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i na zmianę teraz do tyłu. Raz jedno ramię, raz drugie, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i z powrotem wracamy i osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i dosyć, mamy to. No dobrze, to teraz porozciągamy nasze ramiona. Z, będziemy krzyżować z przodu, raz jedna ręka na wierzchu, raz druga i zataczać koło wokół swojego ciała. Zobacz, moja dłoń cały czas jest skierowana do ciała. I nie zginamy łokci z tyłu, jak robimy, tylko po prostu łokieć wyprostowany i jak najbardziej, żeby one się nam połączyły. Oczywiście nie zginamy, tylko robimy w ten sposób. Rozciągamy ramiona i trzy, dwa, jeden i osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. I dosyć. No mamy to. To teraz nasze nadgarstki. Kręcimy nadgarstkami młynki, bo przecież będą potrzebne nam dzisiaj do różnych prac domowych i nie tylko. W drugą stronę. Raz, dwa, raz, dwa i na boki ciach, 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 ciach. Wyrzucamy zmęczenie, bo ono jest nam niepotrzebne. A teraz rozruch naszej szyi, czyli ucho do ramienia. Stajemy w lekkim rozkroku, napinamy mięśnie brzucha, mięśnie pośladków, uginamy lekko nogi w kolanach, podwijamy ogonek, czyli bioderka do przodu wysuwamy i ucho do ramienia. Raz jedna strona, raz druga. Pamiętaj, to ma być ucho, a nie ramię. Ucho, a nie ramię. I ostatni raz i dosyć. A teraz broda do klatki piersiowej za jedno ramię, po klatce piersiowej za drugie ramię.
Ale ja wzrok będę brała w drugą stronę, gdzie będzie moja broda w inną odwrócona. Będę ćwiczyć gałkę oczną. Jeśli chcesz to zrobić, to możesz też dołączyć do tego ćwiczenia. Ale jeśli nie możesz, w jakiś sposób przeszkadza ci to, nie dajesz rady, będzie ci się kręcić w głowie, to po prostu zrób to bez tego wzroku w drugą stronę. I broda na dół, za jedno ramię daleko, daleko, a, bro, a wzrok w drugą stronę i broda z powrotem, za drugie ramię. Tak jest, a wzrok w drugą stronę. I wiecie co, muszę o tym mówić, bo jak nie powiem, to zaraz zapominam. Wzrok w drugą stronę i broda dołem, za drugie ramię, tak jest, a wzrok w drugą stronę. I ostatni raz broda dołem za jedno ramię, a wzrok w drugą stronę. I jeszcze raz za ramię daleko, a wzrok w drugą stronę. Ok, a teraz wyciągamy naszą szyję, wyciągamy, wyciągamy, wyciągamy mm, i buziaka wysyłamy. I jeszcze raz wyciągnij mocno, mocno, mocno mm, i buziak leci. I ostatni raz wyciągamy naszą szyję, wyciągamy mm, i buziaka wysyłamy. No dobrze, to teraz wdech, wydech, wdech nosem trzy sekundy, wydech ustami siedem sekund. Nie zapominamy o przeponie. Przy wydechu zrobić ha, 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 jedna noga z przodu, jedna z tyłu. Mam nadzieję, że nie za szybko wam to powiedziałam, ale robimy wdech. <laughs> I jeszcze raz. <laughs> I ostatni raz. <laughs> I mamy rozgrzewkę, a teraz się napijemy za zdrowie naszych jubilatów. Ewentualnie tych, którzy mają dzisiaj jakieś święto, może jakieś rodzinne. To na pewno będą osoby bardzo z tego zadowolone i będą zdrowe, bo jak tyle osób, co ogląda i jest ze mną na ćwiczeniach, to na bank będą wszyscy zdrowi ci, co mają dzisiaj właśnie to święto. Po raz pierwszy najzdrowszy drink na świecie, czyli haha drink. Uwaga! <laughs> Po raz drugi. <laughs> I po raz trzeci. <laughs> No i piąteczka. A teraz przygotujemy się na kolejne ćwiczenia. Łyk wody i za chwilę zaczynamy kolejne ćwiczenia.
No to zaczynamy. Ja tu niespodzianka, słuchajcie, bo mam właśnie krzesełko, <laughs> jest za mną, pode mną i dzisiaj będziemy prowadzić ćwiczenia. Będę prowadzić ćwiczenia właśnie na krzesełku. Więc usiądź wygodnie, opuść swobodnie ramiona, wyprostuj kręgosłup swój, tak? I zaczynamy, trzymaj się za siedzisko, za siedzenie krzesełka z obu stron. I zaczynamy od wyprostu jednej nogi na zmianę druga noga. I w ten sposób tak sobie pomaszerujemy. Raz jedna noga, raz druga. Raz jedna. Jeszcze powtórzymy trochę, bo musimy przygotować nasze, yy, nasze ciało, tak, do nowych ćwiczeń. I idziemy. Raz jedna noga, raz druga. Jeszcze trochę. Jeszcze tylko trzy. Jeszcze dwa. I teraz dołożymy ręce, tak? Czyli jak noga lewa, to prawa ręka. I zrobimy takie skręty rękoma. Pamiętaj, żeby nie spaść z krzesełka, więc rób to spokojnie. Jeszcze chwila, jeszcze daj z siebie wszystko. Skręt raz w prawo, raz w lewo. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze tylko trzy, dwa, jeden i ostatni raz i dosyć. Teraz złap się za siedzisko i będziemy teraz odstawiać nogę do boku, tak? Tylko pamiętaj, żeby twój kręgosłup był wyprostowany. Musisz być wyprostowana, bo mięśnie brzucha teraz będą najmocniej pracowały. Czyli wciągamy brzuch, noga do boku, raz jedna strona, raz druga. I powtarzamy, i powtarzamy. Możesz ręce na bioderka wziąć. O, jeszcze tak lepiej nawet będzie. Spokojnie. Raz jedna na bok, raz druga. Raz jedna, raz druga. A teraz jeszcze możemy dołożyć jedno ćwiczenie, żeby ręce też sobie pracowały, ramiona. Czyli bierzemy na wysokość ramion, ręce zgięte w łokciach i dokładamy właśnie łokcie, łączenie łokci. Raz jedna strona, raz druga. Raz jedna, raz druga. O tak, spokojnie. Wdech i wydech. Nie spiesz się nigdzie, bo ja nigdzie nie uciekam. Ja też robię pomału ćwiczenie, ale przynajmniej dokładnie. Wciągnięty brzuch i łokcie, kąt prosty i ramiona. A teraz nogi w dalszym ciągu Teraz nie, nogi idą teraz szeroko i łączymy, czyli obie na boki i łączymy, a ręce idą do góry i opuszczamy do wysokości ramion. Jeśli bardzo zmoczy, zmęczą ci się, zmęczą ci, czyli takiego pajacyka robimy w zasadzie. Zobacz, takiego pajacyka. Jeśli bardzo się zmęczą ręce, zrób teraz wtedy tylko nogami, a jeśli nogi, to zrób tylko rękoma. Z jednego zawsze możesz ćwiczenia yy, zrezygnować. I uwaga, ruszamy się, ręce przygotuj i szeroko, rę-, szeroko nogi, ręce do góry. Łączymy szeroko i do góry. I raz, wciągnij brzuch, pamiętaj, mięśnie brzucha napięte, a ty spokojne ćwiczenia, bardzo spokojne. Jeszcze trochę, jeszcze tylko trzy, jeszcze dwa, ostatni raz i dosyć. No dobrze. Odpocznij teraz, niech pomaszerują sobie ręce razem z nogami na siedząco, bo też tak można właśnie robić. A teraz będziemy przyciągać łokieć do kolana, kolano do łokcia. Przeciwny łokieć, przeciwne kolano. Wyprostuj swój kręgosłup. Nie musisz zrobić tak, żeby one się łączyły, tylko żeby po prostu w tym do siebie zbliżały się, tak? Zrób tyle, ile możesz powtórzeń. Pamiętaj, że to od ciebie zależy, ile będziesz wykonywać tych ćwiczeń do twojej, do twojego ciała, do twojej kondycji. I zaczynamy. Osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. I dosyć. Okej. Mamy to. No to teraz zrobimy ćwiczenie naszych samych ramion. Ręce na wysokość ramion rozpościeramy, tak? I skręt robimy na jedną stronę, złap za oparcie i przeciągnij się. O tak, skręć kręgosłup swój, <laughs> skręć. Czyli musimy troszeczkę go rozluźnić. Rozluźnij w drugą stronę. O tak. Jeszcze trzy, dwa, jeden i dosyć. A teraz Złap za łokieć jedną ręką i drugą i zapamiętaj, która ręka jest na wierzchu, bo zaraz będziemy robić zmianę. Więc teraz robimy skręty ramionami, tak? Trzymaj się za łokcie i skręty. Raz w jedną stronę, raz w drugą. Na wysokości oczywiście ramion wszystko przed tobą. Jeszcze tylko cztery. Jeszcze trzy. Ostatni raz. I dosyć. No i teraz druga ręka na wierzchu, a ta, co była na wierzchu, będzie pod spodem. I robimy skręty. Raz w jedną stronę, raz w drugą, raz w jedną, raz w drugą. O tak, jeszcze tylko cztery, trzy, dwa. Ostatni raz za jedno ramię i w drugą stronę. Okej, mamy to. No dobrze, to teraz zrobimy, wiecie co teraz zrobimy? Teraz będziemy przechylać się na bok, ale uważaj, żebyś nie spadła z krzesełka, czyli nie do samego końca, ale poczuj, jak ci się rozciąga twój bok. Raz jedna strona, raz druga. To może już bez tych rąk przy głowie, po prostu ręce w dół i robimy raz w jedną stronę, rozciągamy bok, raz w drugą, ale postaraj się tak, to ramię idzie w górę, a bok tutaj staraj się go właśnie też do góry ciągnąć, żeby było wyprostowany nasz kręgosłup, tak? I jeszcze teraz druga strona. O tak, mocno wciągnij brzuch. Pamiętaj, mięśnie brzucha też pracują, bo to właśnie są ćwiczenia na mięśnie brzucha. Na siedząco, na krzesełku. I jeszcze raz. I ostatni raz. I dosyć. A teraz będziemy, trzymaj się teraz mocno siedziska, bo teraz właśnie będziemy robić nogi raz jedna do, ty-, do tyłu, do przodu, a ty się lekko pochylaj. I raz druga. Raz jedna, podnosimy, raz druga. A my się pochylamy do tyłu, tak? Czyli możemy obie naraz postawić. Obie naraz. Jeżeli to dla ciebie jest za ciężkie ćwiczenie, to rób na zmianę. Raz jedna, raz druga. Raz jedna, raz druga. Więc decydujesz ty o tym, jak będziesz robić ćwiczenia. To ćwiczenie akurat dwie nogi, gdzie podnosimy, y, uruchamiają się nasze mięśnie dolne, y, brzucha, więc na płaski brzuch oczywiście. I do przodu i na dół, do przodu i zginamy. Wyprost i zegnij, wyprost i zegnij. I jeszcze tylko osiem, siedem, sześć, Pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni raz i dosyć. Okej, rozluźnij teraz spokojnie. Pokręć się, tak jest. Potańcz nogami, raz w jedną, raz w drugą. O, super. Zrób skręt w jedną stronę, w drugą stronę i odpoczywa nasz kręgosłup. O tak właśnie. Powtórka na dolne mięśnie partii brzucha. Ćwiczymy. Jeśli nie możesz ćwiczyć no, nogi przed, dwie nogi naraz, to zrób to pojedynczo. Pojedynczo. Ok? No to zaczynamy. Osiem razy tylko. Tylko osiem razy i kończymy. Ja zobaczę, ile razy ja wytrzymam, bo może też dołączę do was, do tych osób, które pojedynczo robią. I osiem. I nie odstawiam. Siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa. Ostatni raz. O, no powiem wam, że ja też to czuję, też to czuję. Moje mięśnie brzucha pracują, mięśnie naszego kręgosłupa lędźwiowego też. Tak, dlatego bardzo ważne jest, żeby były mięśnie brzucha napięte. No to teraz wyciągnij ręce do góry, spleć w koszyczek. O tak, popatrz się na ręce, wywiń na drugą stronę. I skręt w jedną stronę, i skręt w drugą stronę. I raz w jedną stronę, i raz w drugą stronę. O tak, jeszcze trochę. Jeszcze raz. I dosyć. A teraz złap ręką za krzesełko na dół, na dół, na dół. Tylko uważaj, żebyś nie spadła, nie spadł. Czyli ręka druga idzie wydłużenie naszego boku. O właśnie tak. I na drugą stronę. Druga strona teraz. Skręcamy. Fantastycznie. I teraz jeszcze raz na jedną stronę. Rozciągamy. I na drugą stronę. I rozciągamy. No dobrze, to teraz na sam koniec tylko będziemy wstawać, siadać, wstawać, siadać. Uwaga. Wstajemy ręce przed siebie i siadamy. Wstajemy, tylko zobacz, ja wstaję, nie całkiem się prostuję, tylko są nogi cały czas ugięte. Unieś pupę i siadaj. Unieś pupę i siadaj. I osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, Dwa. Ostatni raz. I dosyć. Nogi bolą troszkę? No, muszą popracować też i nogi. No dobrze, to teraz zrobimy. Złap ręką prawą za lewe kolano, druga ręka idzie do góry i popatrz na tą rękę. Rozciągamy nasz bok. Popatrz, popatrz, gdzie ona tam sięga. Jeszcze trochę. Głowa oczywiście jest w kierunku ręki. Trzymamy. Trzy, dwa, jeden i powrót. I przeciwna strona. Złap za kolano lewą ręką, prawe kolano. Druga ręka do góry. I teraz popatrz na drugą rękę, w drugą stronę. Zrób skręt. O tak. Jeszcze trzy, dwa, jeden i dosyć. Okej. No dobrze, to w takim razie co my teraz zrobimy? Będziemy robić wdech nosem, szeroko ręce. Złącz na górze, wydech ustami, przyciągnij do klatki piersiowej. I jeszcze raz wdech nosem, do klatki piersiowej ręce. I ostatni raz wdech nosem i wydech ustami. I dziękuję Wam bardzo za wspólne ćwiczenia. Było mi bardzo miło. Napiszcie mi koniecznie, czy Wam się podobały te ćwiczenia z krzesełkiem, czyli siedzące, i czy coś byście chciały jeszcze zmienić, coś jeszcze ulepszyć może, jakieś yy, z Waszej strony podpowiedzi. Będę bardzo zadowolona i trzymajcie się. Pa!
Do aktywności fizycznej zachęca P Z U, partner kanału Silver T V.